Cześć, witajcie kochani. Ja nazywam się Kasia, na co dzień prowadzę bloga o nazwie Life Full of Colors, a także od niedawna ten kanał tutaj na YouTube. Dzisiaj przygotowałam dla Was haul zakupowy. Chciałam Wam pokazać kilka rzeczy, które udało mi się zakupić na przestrzeni ostatnich tygodni. Będzie to odzież, będzie kilka dodatków, a także kosmetyki. Zacznijmy od odzieży, którą kupiłam. Na początek chcę Wam pokazać tą bluzkę. Bluzka jest motywem pantery, jak widzicie. Jest to bardziej taka um, luźna forma tej bluzki. Tutaj ma kieszonki, tutaj są takie pagony. Nie wiem, czy to dobrze jest widać. Natomiast jak widzicie, deseń jest w panterę. Jest to mój ulubiony deseń ostatnimi czasy, więc y, jeśli oglądacie mojego bloga, możecie zauważyć, że na przestrzeni ostatnich miesięcy naprawdę dużo zestawów pojawiło się z tym printem, z panterą. Tą bluzkę zakupiłam na eBayu, ona kosztowała około sześć euro, więc y, wydaje mi się, że to nie były tak, y, takie duże pieniądze, a naprawdę jest fajna i, i bardzo często będę ją nosić, to jest pewne. Kolejną rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest ta oto marynarka. Marynarka w kwiaty. Tą marynarkę zakupiłam na stronie SheInside. Ona ma takie kwiaty w, ne w neonowych kolorach. Jest tutaj rozpinana. Idealnie będzie pasowała do tak naprawdę każdego zestawu, zarówno do jeansów, jak i bardziej eleganckich zestawień. Myślę, że będę często w niej chodzić podczas tegorocznej zimy. I ostatnią odzieżą, którą chcę Wam pokazać, jest ten oto płaszcz. Płaszcz zakupiłam na stronie Choies, to jest rozmiar L. Jak widzicie, on jest bardzo prosty, tutaj jest taki błyskawiczny zamek, a na górze jest zapinany w ten oto sposób, z taką lekką klamerką. Mm, on jest bardzo lekki, więc to nie jest płaszcz na typową zimę, natomiast na taką cieplejszą pogodę na pewno tak. Kolejnymi rzeczami, które chcę Wam pokazać, są kosmetyki, które zakupiłam na, przez konsultantkę Oriflame. Ostatnio wróciłam do tej firmy, bardzo długo jej nie używałam, natomiast ostatnio naprawdę fajne rzeczy tam mają i po prostu lubię ich kosmetyki. Ten zestaw Wonderful zakupiłam za dziewięć pięćdziesiąt euro. To jest shower gel, przepiękny zapach taki chyba um, owoców leśnych, coś w tym stylu. Tu jest body cream, czyli masło takie do ciała. Ym, I soap set. Tu są dwa masełka, dwa masełka, <laughs> dwa, przepraszam Was, ym, dwa mydełka. Dwa mydełka. Fajny zestaw, znowu z motywem pantery i takiej zebry, czyli tak jakby podświadomie znowu wybrałam coś w, w ten deseń, natomiast zapachy są naprawdę bardzo fajne. Kolejną rzeczą z Oriflame'u, którą chcę Wam pokazać, jest foundation, to jest, to jest podkład do dziesięciu godzin, Everlasting. On wygląda tak, Ten podkład, już teraz nie pamiętam, on w jakiejś promocyjnej cenie był. Ja wybrałam kolor Light Ivory, on jest dość jasny. Pudełko w, wygląda tak, ono ma trzydzieści mililitrów. Myślę, że pojemność wystarczająca, żeby zużyć. W tej chwili, w tej chwili go nakładam tak powiedzmy na taki lekki makijaż dzienny. Następną rzeczą z Oriflame'u jest seria z Giordani Gold. To jest, to jest szminka. Szminka o bardzo tak naprawdę ciemnym kolorze, tak wygląda, natomiast po nałożeniu ona ma taki fajny, naturalny, czerwony kolor. To jest numer dwa dwa siedem cztery dziewięć jeden Cerise Pink. Tak, tak to wygląda. Z Oriflame'u także dostałam od mojej widzki, Moniki, bardzo Ci dziękuję, gorący olejek z, z kokosem. To tego jeszcze nie nałożyłam, podobno to jest świetne i czyni cuda. Olej nakłada się na gorąco, jest pszenicą i kokosem do włosów suchych i zniszczonych. Na, nakłada się to na końcówkę, najpierw to się podgrzewa. Ej, bardzo się z tego cieszę. Myślę, że za niedługo to zużyję, bo moje włosy troszeczkę potrzebują odżywienia, więc to był bardzo, bardzo trafiony prezent. Bardzo Ci dziękuję. Jeśli chodzi jeszcze prezenty od Moniki, także z kosmetycznych rzeczy dostałam szminkę Color Trend Kiss and Go. To jest w takim kolorze złota, ona jest w kolorze złota, słuchajcie, ale podobno ma ciekawe zastosowania, ponieważ można to nakładać zarówno na policzki, jak i na usta, więc taki nam daje efekt rozświetlenia. To są rzeczy kosmetyczne. Dostałam także maskę do spania, z tego też się cieszę, bo, bo to jest fajna rzecz. I rzeczy, które bardzo mnie cieszą, to są te oto bransoletki. Bransoletki. Ja może Wam potem zrobię zbliżenie. Słuchajcie, bransoletki Monika robi sama. Bardzo, bardzo w fajnych kolorach dostałam te bransoletki. Tu jest turkus, tutaj są białe kamyczki, a tu są takie neonowe. Myślę, że do, do tej marynarki wcześniejszej będzie to świetnie wyglądało. W tych neonowych podejrzewam, że będę często chodzić. Słuchajcie, na sam koniec pokażę Wam dodatki, które, które zakupiłam lub dostałam. To jest bransoletka ze strony RomWomen. Ona wygląda tak, jak widzicie, to jest coś przepięknego, w złotym kolorze, bardzo duża, fajna na teraz, na okres tych świąt i, i być może Sylwestra, jak będziemy mieli jakieś takie złote kreacje, czerń ze złotem. Myślę, że to będzie rewelacyjnie wyglądało. To jest bransoletka. Kolejną bransoletkę, którą ja zakupiłam na stronie SheInside, jest ta bransoletka tutaj z czarną skórzaną, skórzanym paskiem i tutaj takimi jak gdyby ćwiekami e, złotymi.
I znowu ze złotem, złoty krótki naszyjnik, tu, ym, który wygląda w ten sposób, tak zwany choker, a do tego jest także bransoletka. To zakupiłam nas na eBayu. I jeszcze na sam koniec jako dodatki pokażę Wam także z Oriflame'u moje ciepłe skarpeciochy czarne ze złotą nitką, tutaj z taką złotą kokardką. Bardzo fajna rzecz, myślę, że na święta po domu będę najczęściej chodziła w piżamach, po prostu sobie odpocznę i, i na pewno um, te rzeczy, te rzeczy znajdą się na moich stopach. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jesteś, jeśli chcielibyście zobaczyć kolejne filmiki, które e, mam w przyszłości w zamiar dla Was nakręcić, to oczywiście dajcie mi znać. E, jeśli spodobał Wam się ten filmik, bardzo bym się ucieszyła, gdybyście dali like. Subskrybujcie również ten kanał, a także zajrzyjcie na bloga. Wszystkie linki podam Wam na dole. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!